Szanowni Państwo, szykuje nam się dzisiaj istna piłkarska uczta. Całe to oczekiwanie powoduje, że apetyt tylko rośnie, a dzisiaj w końcu możemy rozkoszować się naszym ulubionym sportem. Czy staną na wysokości zadania? Przekonajmy się. Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. A dzisiejszy mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Puszcza Niepołomice zmierzy się z Zagłębiem Lubin.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Takim składem zaczyna Puszcza Niepołomice. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Spójrzmy na dzisiejszy skład Zagłębia Lubin. Zespół zagra ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Thank you. Enjoy the game.
Rusza więc pierwsza połowa. Teraz może być groźnie. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Indywidualna akcja, może być ciekawie. Bardzo dobry, skuteczny blok.
Mateusz Cholewiak. Co wyjdzie z dośrodkowania? I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Przewinienie. Miedziowi będą za chwilę wykonywać stały fragment gry.
Will the owner of the silver hatchback with the license plate GR55 JKK please contact your nearest security guard?
Cholewiak.
Thank you.
Tomasz Makowski. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Dąbrowski. Teraz strzał! Tu jednak bramkarz był czujny. Dobre zachowanie, bez konsekwencji. Uwaga, mocny strzał! Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie? Prowadzą zatem 1-0. Ależ teraz pięknie zagrana piłka, popatrzmy. Cholewiak z piłką. Cholewiak? Ale był czujny, brawo!
Na 11 metr z rogu. Mateusz Cholewiak. Podręcznikowa gra w defensywie. Brawo! Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? A teraz Mateusz Wdowiak. Nieudana teraz próba utrzymania się przy piłce. Szukają jakiejś luki w obronie, by odrobić stratę. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
Piłka w grze, krótkie rozegranie. Podanie do Kopacza. Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w opałach.
Mamy aut dla Puszczy Niepołomice. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Teraz co za sytuacja! I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Dąbrowski. Makowski. Tomasz Makowski. Przy piłce Puszcza. To może być gol! Jest gol! Tak, teraz odskakują na dobre!
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku, ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Na razie 2-0. Ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle. Damian Dąbrowski. Może coś być z tego podania. Dąbrowski. Dobra okazja na bramkę. Cóż, w zamierzeniach miało być precyzyjne uderzenie i piłka w siatce, ale źle poszło chyba wszystko, co mogło pójść.
Tak, próba efektownego wkręcenia piłki do bramki, ale ostatecznie spore pudło i niewykorzystana szansa.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Dobra piłka na dojście. Dostał znakomite podanie. Co teraz zrobi? Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Dobrze wybrał moment ataku, ma piłkę. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Łatwo to broni teraz. Bartosz Kopacz. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Przerwał atak rywali. Wdowiak. Oj, zupełnie mu nie wyszło. Mocno, ale i mocno niecelnie.
Trudno, trzeba czekać na kolejną okazję, a o tej jak najszybciej zapomnieć.
Damian Dąbrowski. Makowski. Nalepa. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. I zdusił niebezpieczeństwo w zarodku. I teraz z dystansu. Próba. Po raz kolejny blokuje uderzenie. Nic tu się już nie może wydarzyć. Drużyna miejscowa wyraźnie prowadzi. Zostało nam chyba tylko podsumować ich występ, Jacku.
Przeciwnik już raczej nie skróci tego dystansu. Za chwilę ten mecz skończy się tak, jak się musiał skończyć, a dwubramkowe prowadzenie to w zasadzie najniższy wymiar kary. Grali żwawo, z polotem, opanowali środek boiska, tworzyli sytuację i oto rezultat.
I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z 3 punktów.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze, Tomku. Dwie bramki przewagi świadczą same za siebie.
Takim występem zasługuje wyłącznie na najwyższe noty. Czapki z głów.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych. A gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby i hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju obrońcom, właściwie zaaplikował im najniższy wymiar kary.
Rusza więc pierwsza połowa. Uwaga, mocny strzał! Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie? Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i to może być gol! Jest gol! Tak, teraz odskakują na dobre! Dobra okazja na bramkę. Rusza więc pierwsza połowa.
Uwaga, mocny strzał! Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie? Uwaga, mocny strzał! Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie? Uwaga, mocny strzał! Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie? Uwaga, mocny strzał! Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie?